Grasica à la Gusteau. Zapieczona w lotaryńskiej tarcie z odrobiną siekanych kasztanów, dodatki. Puree z płatków dzikiej róży, duszona mątwa, dorodna piestrzenica? Anchois i lukrecja na sos. Akurat nie znam tego przepisu, ale to dzieło Gusteau, więc... Lalo! Mamy gdzieś cielęce żołądki, prawda?
Grasica z mątwą? Ja! Dobra. Tu! O, zaraz wracam. Gdzie my? A, muszę jeszcze... Ej, przepraszam, tylko muszę to takie coś wziąć na chwilę. Niech popatrzę, nie... Tu, tylko tu. Zaraz wracam. Dziękuję. Ja przepraszam, właśnie tylko zdaje się, że to potrzebne. Hej, będę się... To muszę wziąć, rozumiesz? Szczyptę przyprawy. Dobra.
Ty zwariowałeś?
O!
Masz przygotować danie według przepisu!
Ja... To jest to właśnie.
W przepisie nic nie ma o oliwie na truflach. Co ty tu jeszcze nas... O, nie improwizujesz?
O!
Nie pora na eksperymenty, klienci czekają!
Masz rację, oto głos rozsądku! Auć!
Nie rób tak!
Nie rób jak!
Taki głupot nie rób, nie wiem co robisz, ale przestań!
Zamówienie specjalne gotowe?
Już zaraz! Myślałam, że jesteś po mojej stronie.
Jestem, jestem!
To co ty wyprawiasz?
Wiesz, trudno mi to wyjaśnić!
No, długo jeszcze?
Gotowe! Oj, zaraz! Jeszcze ten sos z anchois i lukrecji. Ani mi się waż!
Nie, ja się nie ważę, tylko... Kurczę.
Czy Linguini zrobił już to danie?
Tak, obrzydliwe jak zawsze, właśnie je podają.
A skosztowałeś?
Tak, oczywiście, nim dodał własny sos.
Dobrze. Tak? Jak to dodał własny?
W ostatniej chwili, jak już je Mustafa wynosi!
Tak!
Rewelacja! Dobry jest ten linguini. Zabijają się o te grasice. 9 grasic zamawiam!
Ja się cieszę ogromnie. Poproszę to samo.
Specjał dwa razy!
A co to jest?
Specjał Linguiniego! Specjał! Specjał!